Tam nogę wstaw za długim słupku, no.
Wielu. Wielu. Pierwsza.
Brawo!
Brawo! Ale brama.
Chodź, chodź Antek!
Właśnie.
Damian, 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 źle jest! Brawo! Jeszcze Adi, jeszcze Adi!
Aj.
Natan, chodź, brawo! Dawaj, brawo, dawaj, jeszcze Złap każdy! Złapcie pany! Jeden na jeden! Wejdź, wejdź, nie stój!
Ale głową.
Wejdź!
Oj. Brawo.
Dole, kurwa mać no! Dawaj, dawaj, zielu, dawaj, dawaj, nie mamy czasu, no dawaj, teraz będziesz kurwa przekładanki robił. Wjeżdżaj i daj Antka. Czemu nie Antka, kurwa? Zielu, dawaj, no kurwa, mać no! Ja pierdolę! Ale czemu nie dojdzie, to nie... Wjeżdżaj, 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 jeszcze, jeszcze, zobacz tyle miejsca, wjeżdżaj!
No!
No!
No! Cofnij, cofnij! Brawo!
No!
Dawaj, Antek!
Brawo!
Brawo!
Bierzcie piłę! Bierz piłę!
Ojej.
Wejdź, wejdź! Jeszcze Szymon, wejdź Damian. Daj brata!
Adi bramkę! No właśnie, brawo!
Bierz Addison, bierz! Graj Tomka, no sam jest.
Brawo!
Brawo! Bierz, tylu! Kurwa!